Partia hiszpańska. Jest taki debiut szachowy, jest to debiut i otwarty, i zamknięty jednocześnie, w zależności od posunięć, jakie będą wykonywane, ale jest to przede wszystkim bardzo popularny debiut wśród zawodników i początkujących, i również najbardziej zaawansowanych, czyli czołówka światowa rozgrywa często partię hiszpańską. Wygląda ona następująco. Gramy ruchem tutaj E4, E5, skoczek na F3 z atakiem na pionka i skoczek na C6. Coś już nam to powinno przypominać, gdyż omawialiśmy partię włoską, grając goniec na C4. Ale właśnie partia hiszpańska rozpoczyna się teraz posunięciem goniec na B5. Właśnie. W tym momencie białe mogą mieć takie plany jak zbicie skoczka, zlikwidowanie obrońcy punktu E5 i potem próba wybicia pionka E5. Oczywiście w tym debiucie nie jest to głównym zamiarem, zresztą za chwilę pokażę Wam, że to się nie udaje. W tym momencie, gdy czarne zagrywają A6, odpędzając tutaj gońca, to jest ruch teoretyczny, który zagrywa się najczęściej w danej pozycji. I powiedzmy, białe skuszą się na zbicie skoczka na C6, co jest też normalnym ruchem, tak też się grywa. I teraz pojawia się dylemat u czarnych, czy zbić pionkiem tego gońca z D7, czy pionkiem z B7. Co jest lepsze? Otóż, moi drodzy, często powtarzam w swoich szkoleniach, że zbijamy pionkiem tak, aby zbić do centrum, żeby pionek był bliżej centrum. Okazuje się, że to bicie byłoby nie najlepsze z jednego bardzo prostego powodu. Goniec jest zamknięty, goniec nie ma swobody wyjścia, a czarne jakby próbowały grać D5, to zauważmy, że tutaj białe nie musiałyby reagować i nie zbijać tego pionka, a po ewentualnym tutaj zagraniu D5 zostają takie bardzo dwa słabe pionki zdublowane. Generalnie w tej sytuacji bijemy pionkiem z D7 na C6. To jest lepsze zagranie z prostego powodu. Gońce są tutaj swobodne i szczęśliwe, że mogą wyjść po diagonali grając aktywnie. W momencie, gdy tak nastąpi i białe skuszą się na wzięcie pionka E5, to spotka ich przykra niespodzianka. Otóż hetman może zagrać na D4 i z jednoczesnym atakiem na skoczka i na pionka w tym momencie czarne spokojnie odzyskują piona. Najlepszą oczywiście obroną jest tutaj skoczek F3, wracamy do swojego obozu. Hetman odbija pionka z szachem, co jest bardzo istotną rzeczą w tym momencie i Jeżeli hetman się zasłania, no bo nie biorę pod uwagę raczej król F1, bo tutaj białe mogą chcieć zrobić roszadę, a wymiana hetmanów jest tutaj najmniejszym bólem dla białych w tym momencie i mimo wszystko czarne wymieniają te hetmany, żeby uprościć pozycję. Można grać w szachy bez hetmanów jak najbardziej. Plusy dla czarnych są takie, że jest para gońców, która jest nieco silniejsza. Białe mają tylko jednego gońca jeszcze na horyzoncie. Plus dla czarnych jest taki, że można wykonać jeszcze roszadę z jedną wieżą lub z drugą. A minus dla białych jest taki, że jednak tutaj nie ma tej roszady, tylko że ta roszada po wymianie hetmanów już nie jest taka konieczna, nie jest to jakiś taki super obowiązek, ale myślę, że czarne tutaj są wielce zadowolone z tej pozycji i myślę, że biały nie osiągnął swojego sukcesu w partii hiszpańskiej w tym momencie. Tylko że, moi drodzy, w tej pozycji, zbijając tutaj gońca, oczywiście czarne wybijają na C6, można zagrać białymi oczywiście inaczej i bardzo poprawnie. Jest taka bardzo fajna opcja D4. Atakujemy od razu centrum. Zrozumiała sprawa. No i czarne myślę, że muszą wybić tutaj na D4. I teraz warto zbić hetmanem tego pioneczka. O co chodzi? Chodzi o wymianę hetmanów. Powtarzam, że jeżeli ktoś lubi grać bez hetmanów, jest to dobra opcja dla białych. Można tak próbować grać partię hiszpańską, to nie jest żaden problem. Szczególnie osoby początkujące nauczą się ładnie wtedy wyprowadzać figury. To jest dobry nawyk do tego, aby grać w szachy coraz lepiej. No i moi drodzy, po takim ruchu powiedzmy tutaj czarne mogą zagrać skoczkiem, zaatakować tego pionka, co już w tym momencie powinno nas zainteresować i tego pionka powinniśmy obronić. Łańcuch pionów, które się wzajemnie bronią, to jest zawsze dobry pomysł. Goniec mógłby aktywnie zagrać na C5, co jest jak najbardziej normalną odpowiedzią. Ja staram się tutaj pokazywać Wam i ruchy dobre dla białych i dla czarnych, żeby nie było tak, że jednostronnie tutaj białe grają zawsze o zwycięstwo. Tak łatwo w szachach niestety nie ma. Szachy to jest gra błędów, oczywiście pamiętajmy o tym. Im mniej błędów popełnimy, tym gramy lepiej. Goniec mógłby wyprowadzić się na E3, jednocześnie broniąc skoczka, to są zawsze dobre pomysły. Po roszadzie czarnych można zagrać skoczkiem na C3 i zobaczcie, wszystkie trzy figury są w grze. Generalnie zobaczcie, że też para gońców zostało u czarnych, co powinno być dla czarnych lepsze. Poniekąd jest, ale z drugiej strony zwróćmy uwagę na to, czy ten goniec ma jakąś aktywność po diagonali. No nie bardzo. Na H3 nie może ruszyć, na G4 nie może ruszyć, na F5 nie może ruszyć. No na E6 też nie bardzo mu tu się podoba, bo skoczek pilnuje pola E6. No jedyne takie pole słuszne to chyba goniec D7. Tak oczywiście można zagrać, żeby wyprowadzić tę figurę. No i tutaj pojawia się bardzo ciekawy motyw, ciekawa opcja.
Długa roszada. Ciekawy ruch, dlatego że wieża od razu wskakuje na wolną linię. Moi drodzy, na przykład wieża A na D8, czyli wieża też wjeżdża tutaj na wolną linię, nie daje za wygraną, nie odpuszcza tej linii i powiedzmy po wieża H na E1, czyli wyprowadzamy wszystkie figury. Zauważcie, że ta pozycja jest niezwykle prosta dla białych. Myślę, że osoby, które zaczynają swoją przygodę, mogą w ten sposób próbować grać w szachy. Otóż, moi drodzy, partia hiszpańska to nie tylko takie warianty. Wróćmy do początku. Jeżeli wybijemy tu skoczka, cały czas sobie to rozpatrzmy i będzie bicie na C6, możemy zrobić sobie kulturalnie roszadę, nie próbując nie wymieniać hetmanów, ale musimy uważać na jedną bardzo ważną rzecz. Goniec może zagrać na G4. I teraz okazuje się, że to związanie może być bardzo niebezpieczne. Jak należy reagować? Przede wszystkim należy spróbować zagrać pionkiem, ustawić tutaj skoczka na D2, pilnować tego skoczka, ewentualnie przez H3 odpędzać tego gońca. Myślę, że tutaj się nic złego dla białych wtedy nie powinno wydarzyć. Ten skoczek, wyobraźmy sobie, z D2 może spróbować zagrać na C4 i zagrać też na E3. Zrobić taką bardzo ciekawą kombinację alpejską i spróbować tego gońca odpędzić z tego pola G4. Tudzież ten goniec jest no, niezwykle figurą, która przeszkadza i staramy się ją odpędzić. Ale jeżeli białe zagrałyby posunięcie H3, co też jest na razie dobrym ruchem, można się spodziewać też takiej odpowiedzi czarnych bardzo nieprzyjemnej. H5. No robimy wielkie oczy. O co tutaj chodzi? No przecież czarne tracą figurę na G4. I tak i nie, moi drodzy. Właśnie to są takie pułapki, na które trzeba niezwykle uważać. W momencie, gdy zagramy H5 i białe skuszą się na gońca, zbijamy czarnymi tutaj na G4 i okazuje się, że ta wolna linia jest niezwykle niebezpieczna do ataku na białego króla. W tym momencie, jeżeli nie ucieknie skoczek, to mogłoby być to lepsze, bo byśmy sobie zagrali D3 i po wybiciu hetman wybija i obrona jest możliwa dla białych. Nie będę tego przestawiał, można sobie to oczywiście spokojnie przeanalizować, gdyż szachy mają wiele kombinacji. Potrzeba byłoby tu na to nam pewnie kilku dobrych dni, żeby to dobrze rozpatrzeć. Ale zobaczmy sobie opcję, jakby skoczek zbił na E5, czyli tutaj białe się niczego niby nie boją, nie czują zagrożenia. Okazuje się, że hetman z wieżą to jest bardzo silna bateria tutaj na atak na króla. I teraz nie ma obrony, moi drodzy. Zagramy wieża E1, dostajemy mata na H1.
Zbijamy tutaj pionka. Okazuje się, że dostajemy mata na H1 z powrotem. Jeżeli zagramy sobie F4, no to wygląda to na posunięcie obronne, gdyż jak będzie szach na H1, to król ucieka i białe z figurą więcej powinny sobie poradzić już w tej pozycji. Bez problemu, tutaj by się białe obroniły. No cóż, ale czarnymi można zagrać jeszcze lepiej. Jest to ruch G3. Pionek, niezwykle silny pionek w tym wypadku przeszkadza w ucieczce królowi na F2. I tak naprawdę nie ma jak się bronić teraz. Przedłużenie mata wyglądałoby następująco. Hetman H5, można wybić to wieżą, można wybić to hetmanem, bez żadnego problemu. Nie ma to większej różnicy w tej sytuacji, gdyż te figury razem planują zagrać na H1 z matem i tak też się dzieje. Nie ma kompletnie jak się bronić. Wieża E1 i dostajemy mata. Na taką pułapkę trzeba bardzo, bardzo białymi uważać, jeżeli decydujemy się na grę, jeżeli decydujemy się na partię hiszpańską. Moi drodzy, wróćmy do początku. Gdy mamy ruch A6, najczęstszą odpowiedzią w partii hiszpańskiej jest zagranie goniec na A4. Goniec na A4 powoduje tutaj to, że trzymamy napięcie. I to jest bardzo ważna sprawa. Ten goniec często też się pojawia na B3. Często zagrywa się C3, żeby ten goniec miał tutaj na C2 schowek i planujemy grać potem do centrum pionkami. Jak mogą reagować czarne? Mogą zagrać sobie skoczkiem na F6 z atakiem na pionka. Kulturalnie można zagrać D3. Istnieje też opcja zrobienia roszady. Jest to troszkę bardziej zaawansowana sytuacja. Jak już wspominałem, wariantów w partii hiszpańskiej i w wielu innych debiutach jest bardzo dużo. Myślę, że zobaczmy sobie takie najprostsze odpowiedzi, że od razu bronimy pionka, taka akcja, reakcja. Posunięcie B5 to jest dobry ruch, który pędzi gońca i goniec na B3. Jedna bardzo ważna rzecz w partii hiszpańskiej jest taka. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby skoczek bezkarnie wymienił naszego gońca białopolowego, gdyż goniec białopolowy spełnia tu bardzo ważną funkcję w ataku. Jest bardzo aktywną figurą. Co by się stało, jakby zagrał skoczek A5 teraz i tego gońca starał się zbić? No niestety teraz to nie jest dobra opcja, gdyż białe zbijają pionkę za darmo i po wybiciu pion więcej u białych. Oczywiście straciliśmy gońca, ale za pionka jest to jak najbardziej opłacalne. Cofnijmy sobie troszeczkę. Jesteśmy w tym punkcie i czarne w tym momencie grają bardzo normalnie. Goniec na C5. Zauważcie, wyprowadzamy kolejne figury. Tutaj białe mogą próbować grać podobną sytuację jak w partii włoskiej, mianowicie C3. C3 jest ruchem, który chce sprowokować tutaj pionka do D4, żeby uzyskać centrum. Jak najbardziej można sobie w ten sposób planować. Po roszadzie czarnych można oczywiście próbować grać D4, ale myślę, że skupmy się najpierw na rozwoju własnych figur i zróbmy roszadę białymi. Na pewno to jest dobry pomysł. Pamiętajmy, rozwijanie figur na początku gry jest niezwykle istotne, abym powiedział nawet obowiązkowe. D6 zagrywają sobie czarne, chcąc wyprowadzić gońca. Słuszna racja. I skoczek D2. Ten skoczek, zobaczcie, przesłania gońca na chwilę. Nie jest to oczywiście zły ruch. Ten skoczek się może przemanewrować. Powiedzmy wieża E1, skoczek F1 i wskakujemy na przykład na G3, na przykład na E3. Zaraz zobaczymy, jak to może wyglądać. Powiedzmy goniec zagrywa na G4. No dobra, robi nam związanie, sprawa jest naturalna. I teraz zauważmy, że możemy właśnie zagrać wieża E1. Nie musimy wcale przepędzać od razu gońca w jednym ruchu, chociaż to przepędzenie gońca jest jak najbardziej prawidłowe. To nie znaczy, że jest złe, absolutnie. Po prostu pokazuje, jak tu inaczej też wyprowadzać te figury. Powiedzmy wieża E8 i zagrywamy skoczkiem na F1. Bardzo ładny manewr, taki klasyczny w partii hiszpańskiej. Skoczek z B1 ucieka na D2, ucieka na F1, żeby wejść sobie na przykład na G3 albo na E3. I powiedzmy w tym momencie jakby zostało zagrane H6. Można zagrać na przykład goniec E3, żeby próbować aktywną figurę wymienić. Po wymianie, co jest naturalną rzeczą, wybijamy skoczkiem na E3 i zauważcie, że ta pozycja no, jest jeszcze bardzo bogata w szereg tutaj możliwości. Planujemy przede wszystkim szarpnąć na przykład pionkiem na A4, schować gońca i spróbować zagrać D4, żeby ten goniec bronił pionka E4. Jest bardzo dużo możliwości. Myślę, że taka podstawa pomoże osobom początkującym rozwinąć te figury i zagrać prawidłowo partię hiszpańską. Życzę powodzenia.